No weź te nogi.
Właśnie teraz musisz tu zamiatać. Dzień dobry, przesyłka. Ciekawe, czy można zrobić sobie tatuaż.
Ja też tak chcę.
Uważaj. Au!
Nie no, nie wierzę.
Nie mogę go wyprostować.
No teraz do szpitala nie pojedziemy.
A i jeszcze on powiedział, że ja powiedziałam.
Ja już sama nie wiem, o co chodzi.
Mamy pieska!
O, witajcie kochani. Już od miesiąca mieszkamy u teściów i wcale nie jest tak źle, jak myślałem. Dzieciaki też się cieszą, mają nową miejscówkę do zabawy.
Zrobiliśmy sobie statek kosmiczny.
I lecimy na Marsa.
Odlatujemy w kosmos.
Teściowa zawsze robi mi śniadanko, a teściu kawusie.
Gdzie moja kawa?
Piotr, wziąłeś moje śniadanie?
Nie no, robiłem sobie kawę. A.
Żonka też jest szczęśliwa, wspomina sobie dawne lata.
Mężuś, zobacz, jaką miałam sukienkę komunijną.
Ale beznadziejnie wyglądałaś.
No wiesz co, właśnie, że uroczo.
Mam tu też swój własny kąt. No nie do końca mój własny.
Andrzej, przesuń się na chwilkę. Ale tu brudno. Czy ty choć raz tu zamiatałeś? No weź te nogi.
Właśnie teraz musisz tu zamiatać. Ale daję radę. Generalnie mam tu wszystko, czego potrzebuję. A jak zabraknie czegoś w mojej lodówce, to mam jeszcze lodówkę teściu. O, i mamy też darmową całodobową opiekę dla dzieci. Generalnie mam tu lepiej niż u siebie.
Gdzie mój budynek? Chyba wiem, kto mi go gwizdnął.
Czas na relaksik. Co? Właśnie teraz musisz kosić? Co tu robisz?
Trawa urosła, trzeba ją skosić.
Czasami tylko narzekam na brak spokoju. Uważaj. Na szczęście w domu teściów jest dużo miejsc, w których w spokoju mogę poczytać sobie książeczkę.
Słuchaj, ona powiedziała, że ja to powiedziałam, ale to ona powiedziała.
A i jeszcze on powiedział, że ja powiedziałam, skoro ona to powiedziała.
Ja już sama nie wiem, o co chodzi.
Właściwie to nie przeczytałem tu jeszcze żadnej książki.
Czy wiesz, że on wie, że ja wiem, że ty wiesz, że ja nie wiem?
Och, już nie mam siły z tym sprzątaniem. Andrzej, pościeliłbyś chociaż tu łóżko.
Nie mam czasu, czytam.
Że co? No przecież widzę, że masz mnóstwo czasu. Całymi dniami tylko się obijasz, a ja sprzątam i sprzątam. Teraz ty pościel łóżko, podkurzaj cały dom, a ja sobie poczytam.
Z żonką lepiej nie zadzierać. Au!
Nie no, nie wierzę. Co się stało?
Ach! Chyba zwichnąłem sobie palec.
Ale jak? Daj, pokaż.
Nie mogę go wyprostować.
Andrzej, nie znam nikogo, kto zwichnął sobie palec ścieląc łóżko.
Co teraz?
No teraz do szpitala nie pojedziemy. Chodź, zrobię ci jakiś opatrunek.
Dajcie łapki w górę, żeby palec mi się naprawił.
Spróbuję ci go jakoś usztywnić. Daj paluszek.
Nie mogę go puścić, bo zwija mi się jak rulonik. Tutaj. Linijka? Długo będę musiał tak chodzić?
Internet mówi, że aż sześć tygodni.
O nie! Jeśli ktoś z was jest lekarzem, dajcie znać, czy takie usztywnienie wystarczy.
To nie żart. Mężuś naprawdę zerwał sobie ścięgno w palcu.
Z drugiej strony przez sześć tygodni nie będę musiał nic robić. To w końcu prawa ręka.
O nie, nie, nie. Daję ci dwie godziny i ma być tu wszystko posprzątane i odkurzone.
O nie, muszę coś wymyślić. Dzieci, pomożecie mi trochę w sprzątaniu?
Nie no, tatuś, to jest nasza baza.
No tak, baza. Dobra, muszę znaleźć odkurzacz, który za mnie wszystko podkurza, a ja sobie w tym czasie poczytam książkę. Oh. Nie użyję przecież zwykłego odkurzacza, bo jeszcze złamię sobie nogę. Jak ja będę pracował? Co to za stronka? Geekbuying? Tu jest wiele ciekawych rzeczy. Ciekawe. Dobra, kupuję odkurzacz. Żonka się ucieszy z takiego prezentu. Przenośna, ręczna drukarka kolorowa? Zakupy zawsze poprawiają mi humor. A skoro nie możemy wychodzić z domu, to zostaje internet. Nie no, nie podglądajcie. Kupione! Teraz tylko wystarczy zaczekać na kuriera.
Co? Kto to? Kurier? Andrzej, zamawiałeś kuriera?
Co? Tak szybko? Tak, tak, to do mnie, kochanie.
A co kupiłeś?
Zaraz zobaczysz.
Dzień dobry, przesyłka.
Dzień dobry, proszę zostawić pod furtką, ja sobie ją wezmę.
Dobrze, to zostawiam, do widzenia.
Ostrożności nigdy za wiele.
Uff, żonka się ucieszy. Tam, tararam.
A to co?
Tata, co to?
Kupiłem samojeżdżący odkurzacz na geekbuying kropka p l.
Mhm.
Proscenic M siedem Pro.
No tak, byłam pewna, że sam nie odkurzysz domu.
Ja też.
No co, po co się męczyć, jak można korzystać z nowoczesnych technologii?
No co ty, a jak się popsuje, będziesz odsyłał do Chin?
Po pierwsze, to jest bardzo dobry odkurzacz, a po drugie, jak się zepsuje, to jest filia w Polsce, która naprawia te wszystkie rzeczy. I nie trzeba nic odsyłać do Chin.
Tata, ostrożnie z tym nożem, nie przetnij sobie palca.
Spoko, piorun nie trafia dwa razy w ten sam palec.
Co to?
Baza dokująca naszego nowego odkurzacza. A to odkurzacz!
Mam domek.
Zawsze marzyłam o takim odkurzaczu, już nie będę musiała nigdy zamiatać?
I kto jest najukochańszym mężem na świecie?
Tata, tym razem ci się udało.
Instrukcja?
O, wygląda jak duży kosz na śmieci. A tu jest worek. Już wiem, tu są zasysane śmieci prosto z odkurzacza, ale bajer.
No patrz, tu są jeszcze dodatkowe worki.
Zrobimy sobie z tego bazy.
Kolejne bazy? Dobra, przyjrzyjmy się robocikowi. Okej, mamy tu wszystko, co było w pudełku. Tutaj jest nasz robocik.
Kabel zasilający, baterie, pilocik, jakiś filterek, zapasowe świderki do odkurzania podłogi, część mopująca i nakładki.
I patrzcie, nasz robocik może się połączyć z telefonem.
Naprawdę można nim sterować przez telefon?
Aha.
Mężuś tu może nalać wodę i on będzie mył podłogę.
Wypróbujmy to cacko. Dobra, mam już zainstalowaną apkę, pora go włączyć. Wow, mój robot do mnie mówi. Udało mi się połączyć z robotem, tak wygląda apka. Uhuhuhu.
Mamy pieska!
Ten piesek lubi jeść.
Piesia!
Patrzcie, to jest nasz robocik. Zeskanował już cały pokój i teraz wie, jak się poruszać.
Zmiata wszystkie okruszki.
Jak on jest włączony, to można robić taką ścieżkę i on za tobą jedzie.
Dzięki tej stacji nie trzeba za każdym razem opróżniać pojemnika robota, tylko raz na osiem tygodni wystarczy wyjąć ten worek ze śmieciami.
Z tym robotem jest jeszcze mniej roboty niż myślałem. Patrzmy, co tu jeszcze ma za opcje. Cleaning record, spot clean, deep cleaning. Muszę się tego wszystkiego nauczyć.
Można go chyba też włączyć pilotem.
Dobry piesek. Teraz w końcu mamy zwierzaczka.
Żyjemy w przyszłości.
Gdy robocik skończy sprzątać, trzeba wyjąć moduł mopujący i robocik właśnie sam się opróżnił.
Tata, to był świetny zakup.
Mężuś, czasami masz naprawdę dobre pomysły.
Robocik robi za nas brudną robotę, a my możemy w tym czasie odpocząć. Moja drukarka!
Co? Jaka znowu drukarka?
Musisz to zobaczyć.
Drukarka?
Drukarka taka mała?
Mam tutaj M-Brush, to jest przenośna, kolorowa drukarka. Saruś, ty masz wprawę w unboxingach, pomożesz mi?
Tak. Jaka ona malusia!
Wow, jakaś fajna koperta. To chyba najmniejsza drukarka, jaką w życiu widziałem.
Ona naprawdę drukuje?
No mam nadzieję, musimy to sprawdzić.
A co tam jest?
To jest tusz do drukarki, zaraz go włożymy. Żeby ją otworzyć, przyciskamy tu, tada. Następnie przesuwamy dźwignię i otwieramy drukarkę. Asystentko, pomożesz mi w otwarciu kartridża? Dziękuję. Zdejmujemy zawleczkę. O. I wkładamy kartridż. Kartridż wsunięty, zamykamy wieczko i blokadę.
I co teraz?
Teraz możemy drukować. Ok, włączamy drukareczkę. W telefonie pojawiła nam się nasza drukareczka. Klikamy. Najlepsze jest to, że nie musimy ściągać żadnej dodatkowej aplikacji. Wystarczy zeskanować kod Q R i telefon podepnie się do aplikacji online. Teraz wybieramy sobie jakieś zdjęcie z telefonu, może to być napis. Sami możecie coś tu napisać. Zobaczcie.
Zaczarowany świat Sary!
Wybieram obrazek, wciskam print. Można sobie dostosować obszar wydruku i wysyłamy do drukarki. Przyciskamy i przesuwamy. Tadam!
Ekstra! Teraz na moim telefonie.
Chcesz sama spróbować?
Jest! Udało się, mam swoje logo.
Teraz nasze.
Jeśli zauważycie, że kartridż trochę wysycha, wystarczy chuchnąć. Okej.
Yeah!
Brawo!
A mogę coś napisać? Na przykład Sara?
Spróbujmy! Wciskamy New, Add Text i piszemy.
S R A i emotki. Hop, siup, hop, siup.
No tak, emotki muszą być.
Może na piórniku?
O, rozmazało mi się.
Nie martw się, w zestawie była taka nakładka na drukareczkę. Ona powinna zapobiec takim sytuacjom. Spróbuj jeszcze raz.
Fajne.
Ciekawe, czy można zrobić sobie tatuaż. Na skórze coś nie wychodzi. Sprawdźmy, jak drukuje na ubraniu.
Ja też tak chcę.
Słuchajcie, żeby to zostało na bluzce, musimy kupić permanentny tusz. To się zmyje przy pierwszym praniu.
Kupimy?
No jasne.
Teraz najważniejsze, moje zeszyty.
To było na tyle w dzisiejszym odcinku. Napiszcie w komentarzach, co wam się bardziej podobało, drukareczka czy robocik. A pod filmikiem zostawię wam linki do tych produktów na geekbuying kropka p l. Nie zapomnijcie też o łapkach w górę. Pa!